Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie zgromadzonych na tym momencie otwierającym, który to już Dzień Sąsiada? Czwarty. Widać, że tutaj w pierwszym rzędzie są osoby najbardziej zorientowane. Tak, to już czwarte Dni Sąsiada. I proszę Państwa, dzisiaj dopisało nam wszystko. Ten dzisiejszy dzień to jak film napisany według najlepszego scenariusza. Jesteście Państwo. Jest wspaniała pogoda i są cudowni goście.
Szanowni Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie w tym wyjątkowym dniu. Jest to jeden dzień w roku, kiedy spotykamy się tutaj razem z naszymi sąsiadami. W tym zabieganych czasach, kiedy każdy nas pędzi do pracy, do szkoły, mijamy naszych sąsiadów i znamy ich tylko tak naprawdę z twarzy. A dzisiaj jest ten wyjątkowy dzień. Życzę Państwu, abyście Państwo nawiązali wyjątkowe przyjaźnie, abyście się nawzajem poznali i żeby każdy z nas powiedział: cieszę się, że mam takiego sąsiada jak ty, jak ty, takiego sąsiada, na którego zawsze mogę liczyć.
A może w któryś dzień ruszyć trzeba będzie jednak w drogę. A może będzie mniej słów bolesnych, niepotrzebnych wspomnień. Tam, gdzie lekki wieje wiatr i już nie potrzeba kłamstw.